Witam wszystkich, z tej strony Emes. Jesteśmy na serwerze testowym, gdzie dziś ruszyła nowa podróż pełna cudów, nazwana Lodowe Pola. Będzie ona dostępna na globalnych serwerach od poniedziałku i nagrody, jakie mamy za ukończenie tego eventu, są to skrzynie 24 godzin złota razy 4, 24 godzin expa doświadczenia razy 2, 24 godzin proszku razy 2, 3000 monet do gospody, 10 czerwonych emblematów i 24-godzinne dwie skrzynki doświadczenia złota i proszku. Do tego mamy też 35 pragnień serca, które będą wykorzystywane do wymiany. Z tych większych nagród mamy 10 kart astrologa i kolejne 15 emblematów do wymiany. Także zacznijmy sobie tą wyprawę. Standardowo oczywiście jakaś historyjka. Idziemy pierwsze co na walkę. I dalej jakaś historia. Mamy pierwszą nagrodę. Używamy tego działa. No dobra, i para zrobiła swoje. Teraz kierujemy się na tory, przesuwamy dźwignię, strzelamy sobie kolejnym działem parowym. Idziemy na ten podest. Obkręcamy czerwoną dźwignię, wchodzimy sobie na górę. No. Wchodzimy sobie na górę, zmieniamy kolejną, tą niebieską dźwignię tym razem. Idziemy, strzelimy teraz sobie tym działem. Wykonamy walkę.
Odbieramy nagrodę i wchodzimy do portalu. Idziemy teraz w kierunku znowu tej dźwigni, przesuwamy ją. Zabijamy tych przeciwników na północy. Zbieramy kolejną nagrodę. Strzelamy kolejnym działem parowym. Teraz wracamy do naszej czerwonej dźwigni. Znów ją przekręcamy. Trochę chodzenia w kółko, ale no trzeba. I idziemy zabić tych przeciwników. Odbieramy kolejną nagrodę. I wracamy do naszej dźwigni. Ściągamy platformę na dół. Wchodzimy sobie na górę. Przesuwamy niebieską dźwignię. Wchodzimy do portalu. Przesuwamy znowu czerwoną dźwignię. I idziemy sobie dalej walczyć. Teraz będą 4 kompy do zbicia. Jak widać, wszystko łatwo idzie, nie ma tutaj ciężkich przeciwników. Polecam również robienie każdemu, kto jeszcze nie zaczął robić ze sklepu pretendentów Eziza, nie Atalię. Jest on bardziej przydatną postacią, szczególnie na takich eventach.
Skład też nie mam jakiegoś OP tutaj, bo Saurus na SI30, Rowan też na SI30, no ale to jest podstawa. No i ten Eziz na mitycznym. Tasi, no Tasi się sama robi i Dykano. To, żeby uzupełnić już ten leśny komp. I teraz strzelamy sobie tym działem. Dajemy zwrotnicę dwa razy do góry. Strzelamy kolejnym działem. I dochodzimy do ostatniej walki. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą podróż. Jest to dość łatwe do zrobienia, troszkę krążenia, ale żadnych trudności ze zrobieniem tego nie powinniśmy mieć. I jak widać, mamy nasze nagrody. I jeszcze raz tylko przypomnę dla osób, które nie widziały wcześniejszego filmu, że mamy ten nowy wiosenny szał i moje prywatne spojrzenie na odbieranie nagród. Ja ogólnie na serwerze testowym będę brał 370 tych emblematów możemy dostać. Ja na serwerze testowym będę brał właśnie Tailin za 300, a kolejne 65 wydam na 30 emblematów. Dlaczego wezmę Tailin? Gdyż brakuje mi dwóch do wzniosłości. Jedna będzie za darmo, drugą sobie wezmę stąd. A jeżeli chodzi o moje główne konto, będę szedł tylko i wyłącznie w czerwone skrzynki. Pamiętajcie, zawsze lepiej mieć jakąś postać zrobioną na sygnowanym przedmiocie poziomu 30, niż mieć fajną skórkę do bohatera, a stać i nie progresować w ogóle w kampanii. Także z mojej strony to wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał przydał się Wam i do usłyszenia następnym razem.